Cześć, witam Was na kanale Między Tropikami a Mrozem. Zapraszam do obejrzenia trzeciego już filmu z serii Gatunki roślin egzotycznych. Poprzednie filmy o palmie Trachycarpus fortunei i Juce Yucca rostrata znajdziesz na moim kanale, na playliście o tej samej nazwie. Seria ta poświęcona jest ogólnej charakterystyce różnych egzotyków, sposobom ich uprawy i prawidłowemu zabezpieczeniu ich na zimę. Zamierzam badać mity, przedstawiać fakty, również ujawniać tajemniki uprawy. Bohaterką dzisiejszego odcinka jest piękna, silna i bardzo odporna na mróz palma o liściach pierzastych, czyli Jubaea chilensis. Jest to Jubaea okazała, częściej znana pod nazwami palma chilijska lub palma miodowa, albo też pod obiema tymi nazwami, a więc chilijska palma miodowa. Jubaea chilijska to palma o masywnym pniu, najszerzej rosnącym wśród palm, nawet do półtora do dwóch metrów średnicy i koronie majestatycznych, zielonych, pierzastych i sztywnych liści wyrastających nawet do pięciu metrów. Palma ta w naturze osiąga dwadzieścia do trzydziestu metrów wysokości przy jednoczesnym bardzo wolnym tempie wzrostu, szczególnie w młodym wieku. Naturalnie występuje w centralnym Chile, rośnie na górzystych, do wysokości około tysiąca pięciuset metrów nad poziomem morza, suchych terenach i przystosowana jest do przejściowych okresów suszy. Z ciekawostek z kolei w Chile pozyskuje się z niej sok po ścięciu pnia do produkcji tak zwanego miodu palmowego, czyli słodkiego syropu, który uzyskuje się przez zagęszczenie soku pobranego z pnia palmy, wyglądającego podobnie do melasy, gęstego, ciemnego i bardzo słodkiego. W Chile nazywa się to miel de palma, co w tłumaczeniu dosłownym znaczy faktycznie miód palmowy, ale nie ma to nic wspólnego z pszczołami ani miodem z ula. W Polsce jest to raczej kolekcjonerska i stosunkowo rzadko spotykana palma. Oczywiście nie ma większych problemów z jej dostępnością wyspecjalizowanych importerów roślin egzotycznych, natomiast to nie jest tak jak z Trachycarpus fortunei czy Yucca rostrata, że jest dostępna w każdym większym markecie budowlanym. Palma ta uchodzi za najbardziej mrozoodporną palmę o liściach pierzastych, przy czym, jak już wspomniałem w poprzednich filmach, mrozoodporności należy mylić z pełną odpornością na polski klimat. Mrozoodporność oznacza zdolność do przetrwania pewnego spadku temperatury poniżej zera stopni, zwykle krótkotrwałego, bez uszczerbku na kondycji palmy. I to będę zawsze podkreślał na moich filmach, że po prostu nie wierzymy w tą pełną mrozoodporność, że nie trzeba przy tych roślinach robić kompletnie nic i one nam w takim samym pięknym stanie przetrwają do kolejnego sezonu. No niestety trzeba dbać o ich zabezpieczenie, żeby móc się cieszyć takimi pięknymi roślinami.
Starsze, dobrze ukorzenione egzemplarze Jubaea chilensis przy suchym, dobrze przygotowanym podłożu są w stanie znieść bez uszczerbku krótkotrwałe spadki temperatury nawet rzędu minus dwunastu stopni Celsjusza i mowa tutaj o liściach, tych właśnie tutaj, bo sama palma według niektórych źródeł jest w stanie znieść krótkotrwałe spadki nawet do minus piętnastu stopni Celsjusza. Oczywiście wtedy uszkodzeniom, a nawet całkowitej defoliacji ulegają te właśnie liście. Dla porównania Butia capitata, odorata, też pierzasta, zwykle wytrzymuje spadki do około minus ośmiu, minus dziesięciu stopni. Phoenix canariensis, czyli daktylowiec kanaryjski, również pierzasty, około minus pięć, minus sześć stopni Celsjusza. Ze względu na stosunkowo wysokie koszty zakupu, a także bardzo powolny wzrost, zatem i na bardzo powolną regenerację po ewentualnych uszkodzeniach mrozowych, konieczne jest solidne i odpowiednio wczesne zabezpieczenie tej palmy na zimę. Osobiście zalecam zabezpieczyć Jubaeę przed mrozem przy około minus osiem, minus dziesięć stopni Celsjusza, tym bardziej, że prognozy często się mylą, a zabezpieczenie większych egzemplarzy, które mają już spore i bardzo sztywne liście, nie jest zadaniem na pięć minut. Palmę najlepiej zimować w budce, na przykład ze styropianu, styroduru, poliwęglanu komorowego, pod pokrowcem naciąganym na rusztowanie warszawskie na przykład, wraz ze źródłem ciepła w postaci kabla grzewczego czy farelki na termostacie. Choć możliwe jest także owinięcie kablem grzewczym po uprzednim związaniu liści i nałożeniu kilku warstw zimowej agrowłókniny. Jeśli chodzi o samą uprawę, w gruncie najlepiej wybrać miejsca raczej słoneczne, ewentualnie półcieniste, lecz z przewagą słońca w ciągu dnia. Palma ta nie ma dużych wymagań pokarmowych, najlepiej nawozić ją od wiosny do końca lata wspomnianymi już nawozami zrównoważonymi lub typowo do palm, czyli N P K piętnaście pięć piętnaście, o czym już wspominaliśmy, N P K, czyli N azot, P fosfor i K potas we wskazanych proporcjach. Uważamy jednak, aby, em, nie przenawozić azotem tuż przed jesienią, bo osłabi to mrozoodporność. No, a więcej o nawożeniu palm znajdziecie w innym moim filmie na playliście z poradami. Latem, szczególnie w okresach upałów, podlewamy regularnie, choć palma ta dobrze znosi przejściowe susze. Podczas zimowania dobrze ograniczyć wchłanianie wody w podłoże, na przykład stosując wspomniane już budki, które chronią nie tylko przed zbyt niską temperaturą, ale i przed namakaniem podłoża i gniciem korzeni. Dlaczego warto posadzić Jubaea chilensis w swoim ogrodzie? Daje ona wyjątkowo egzotyczny efekt w ogrodzie, budzi ogromne zainteresowanie gości. A tak mówię przy każdej roślinie egzotycznej, chociaż Jubaea naprawdę robi robotę. Jest stosunkowo łatwa w uprawie, charakteryzuje się bardzo wysoką mrozoodpornością jak na palmę o liściach pierzastych, a nie wachlarzowatych. Jest to roślina kolekcjonerska, więc mamy w ogrodzie naprawdę unikalną palmę. Bardzo powolny wzrost, nie musimy się martwić, że palma szybko wyrośnie z naszej osłony zimowej.
Czy ta palma ma jednak jakieś minusy? Tak. Na pewno zaliczymy do niej stosunkowo wysoki koszt zakupu. Zwykle w sprzedaży dostępne są egzemplarze duże lub bardzo duże, co generuje koszty, a jeśli coś pójdzie nie tak z zimowaniem, no to jesteśmy stratni nawet kilka, czy w przypadku bardzo dużych egzemplarzy kilkanaście tysięcy złotych. Jest też trudno dostępna, raczej jedynie wyspecjalizowani importerzy roślin egzotycznych i to też nie zawsze. Również bardzo powolny wzrost bywa minusem. Tam wiem, że wcześniej mówiłem, że jest to zaleta, natomiast potrafi to być także wadą. Przy nieprawidłowym zimowaniu lub w przypadku jakichś problemów z chorobami czy szkodnikami palma ta będzie się długo odbudowywać. Myślę, że najważniejsze aspekty uprawy tej palmy sobie już omówiliśmy. Mam nadzieję, że wszystkie powyższe informacje okazały się dla Was przydatne i mimo wspomnianych minusów zachęciły Was do zakupu tej pięknej palmy i posadzenia jej we własnym ogrodzie. Jeśli ten film Wam się podobał, dajcie łapę w górę i subskrybujcie kanał, aby nie przegapić kolejnych filmów z serii Gatunki roślin egzotycznych. A ja się z Wami żegnam i dziękuję, że oglądaliście film do końca. Cześć!